Cześć kochani, witam wszystkie raczki w czytaniu na sierpień 2021. Oczywiście mam nadzieję, że czytanie będzie z Wami rezonowało, ale złota zasada jest taka, że bierzecie to, co rezonuje i zostawiacie to dla siebie, a resztę oddajecie innym. Kochani, jeżeli jeszcze nie widzieliście czytania półrocznego, no to oczywiście zachęcam, w dole, w opisie, jak sobie rozwiniecie ten opis, macie link do tego czytania. A jeżeli widzieliście, no to super, bardzo się cieszę. Kochani, co więcej, dzisiejsze czytanie będzie podzielone na kilka części, a mianowicie zacznijmy od czytania ogólnego, potem przejdziemy na miłość dla singli, na miłość dla związkowców, później zrobimy sobie czytanie na karierę, a na sam koniec zrobimy czytanie na ducha, na emocje. Oczywiście czasówki macie w opisie, tak samo tutaj na linii, na osi czasu też powinny się one pojawiać. Jeżeli chcecie od razu przejść do jakiejś części, to klikacie teraz macie intro, klikacie w to, po prostu sobie przewijacie, wybieracie odpowiednią część i jesteście w domu po prostu. No, tak to wygląda, moje kochane raczki. Oczywiście przypominam też o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. Możecie wstawiać serduszka energii, co jest bardzo, bardzo urocze i kochane. Jak widzę te serduszka, to znaczy, że wysyłacie mi pozytywną energię, ja Wam odpowiadam serduszkiem, ja Wam wysyłam pozytywną energię od siebie. Dobrze, kochani, nie przedłużając, zaczynajmy. I rozpoczniemy sobie od rozkładu ogólnego, więc zobaczmy, co w sierpniu u moich raczków. Tak, zobaczmy, co w sierpniu u moich raczków. Dobra, mamy Króla Pentakli. Mamy Świat w odwrocie. Okej. Dobra, i mamy na sam koniec, mamy Głupca w odwrocie. Dobra, ale to jest bardzo ciekawa energia. Dziewiątka kielichów na spodzie rozkładu. Z tego co widzę, no widzę tego króla Pentakli. No to jest zdecydowanie, wiecie, osoba bardzo taka uziemiona. Możecie mieć do czynienia z bykiem, koziorożcem, ewentualnie z panną, czyli znaki ziemskie. Jeżeli chodzi o świat, to też możecie mieć do czynienia z bykiem, więc byk się dwa razy pojawia. Ewentualnie z wodnikiem, skorpionem albo lwem, tak. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o znaki, z jakimi możecie mieć do czynienia. Jeżeli chodzi o tego króla Pentakli, no to jest osoba zdecydowanie bardziej uziemiona. Oczywiście znaki wodne ze znakami ziemskimi fajnie ze sobą współgrają. No i nie zdziwiłabym się też, jakby to był wasz znak przeciwny. Ale wracając, to jest też taka poważna energia. I ja mam wrażenie, to pierwsze, co mi przyszło na myśl, że to są poważne zamiary w stosunku do Was. I to raczej nie jest osoba, która pojawia się w Waszym życiu, żeby się pobawić i potem zostawić. Nie, tutaj raczej czuję osobę, która chce stworzyć albo związek, albo fajną relację z Wami. No bo też pamiętajmy o tym, że to jest czytanie ogólne, tutaj nie skupiamy się tylko i wyłącznie na miłości. No i ta osoba chce stworzyć jakąś poważną relację z Wami, ale są pewne przeciwwskazania. Pod tym względem, że świat mamy odwrócony, Więc wydaje mi się, że timing może nie być odpowiedni po prostu. No i mamy głupca odwróconego, czyli no też może to wszystko być spowolnione. Zazwyczaj głupiec jest dość spontaniczną, szybką kartą, kartą nowego początku. No tutaj to jednak trochę nie działa. No i wydaje mi się, że z tą osobą, obojętnie czy to jest propozycja, nie wiem, biznesowa, czy to jest propozycja, wiecie, przyjaźni i jakiejś relacji, czy to jest jakiś związek i stworzenie czegokolwiek poważnego, to uważam, że jeszcze to nie jest dokładnie ten moment, żeby w to wszystko iść. No bo brakuje zakończenia cyklu i rozpoczęcia nowego cyklu. Wszystko, te dwie karty akurat są odwrócone. I myślę, że oczywiście to jest moment, w którym się do tego zbliżacie, ale możliwe, że... Przepraszam, możliwe, że zabrakło mi głosu, że ta osoba przyjdzie z lekkim opóźnieniem po prostu. Mogłaby przyjść w gruncie rzeczy, bo jeżeli przyjdzie teraz, to no nie pyknie. Jeżeli przyjdzie chwilę później, to jest duża szansa, że po prostu, że wyjdzie to wszystko, co było Wam założone, co miało się wydarzyć. Więc no to naprawdę tutaj to jest bardzo, bardzo elastyczna sytuacja. No ale dobra, to jest czytanie ogólne, nie będę więcej o nim mówiła. Zobaczymy, jak się ja sprecyzuję w czytaniu na przykład na miłość, na karierę i tak dalej. Dobra, lecimy do miłości i zacznę miłość dla singli. Więc zobaczmy, co w miłości u moich kochanych singli. O, mamy słońce, czyli mamy lwa, bardzo ładnie. Zobaczmy, co jeszcze u moich singli i singielek w sierpniu. Mamy czwórkę różdżek, halo! Co tu się dzieje? No i króla pentakli. To nie, jakby, jeżeli tamta sytuacja jest zła timingowo, to ta sytuacja jest super timingowa. Słuchajcie, mamy słońce, mamy najbardziej pozytywną kartę w całej talii. Po prostu o niej nie można dużo gadać, bo jakby tu można było po prostu mieć zwrotkę, bo jest tak uroczo. I tak, może nie księżniczkowo, ale i tęczowo, i słonecznie, i w ogóle och, ach. No ale to w rozkładzie miłosnym to symbolizuje po prostu wszystko, co najlepsze. Ale słuchajcie, to też symbolizuje ciążę, więc na to bardzo uważajcie. Tak od razu mówię, żeby nie szaleć wszyscy single, pod tym względem, że to też jest karta ciąży, a zaraz za tym mamy kartę ślubu. Więc żeby nie było takiej, wiecie, sytuacji. Ale jeżeli... No i potem mamy Króla Pentakli, w sumie taką ojcowską figurę. No czuję te vibesy. Jeżeli tak jest i jeżeli to było takie, ta sytuacja, że jesteście singlami i nagle kogoś poznajecie, wychodzi tak, że jest dziecko, nagle ślub i jest ojciec, Jakby wszystko tu się zgadza. No ale to też może się tyczyć do jakiejś wąskiej grupy z Was. Ale ciekawa opcja, naprawdę ciekawa opcja. To jest takie lekkie szaleństwo, wakacyjna miłość. Tak skojarzył mi się, wiecie, Grease i Summer Lovin'. To tak trochę u Was takie Summer Lovin' się pojawia. No ale dobra, mamy słońce, tak jak Wam powiedziałam, to jest bardzo, bardzo pozytywna karta, więc jeżeli kogoś poznacie i akurat może nie zajdziecie w ciążę, to myślę, że to będzie związek na naprawdę długą metę, szczególnie, że mamy czwórkę różdżek tutaj. To jest karta naprawdę takiego związku, w którym widzimy przyszłość. I bardzo możliwe, że część z Was po prostu pozna swoją drugą połówkę w najbliższym czasie. I to będzie tak szczęśliwy czas. I zresztą to jest w ogóle energia słońca, więc energia lwa. Czyli to tylko podwaja to, że to może się wydarzyć właśnie w sierpniu. Bo lew jest to typowo sierpniowy, albo przed chwilą się wydarzyła, wy, nie wiem, nie ogarnęliście, że ktoś ważny się pojawił w Waszym życiu. No i zaraz za tym mamy Króla Pentakli, czyli w gruncie rzeczy męża idealnego, takie wiecie, czy tam żonę idealną, tak, bo jakby tu to jest bardzo płynne, jeżeli chodzi o płeć. No ale to jest osoba, która po prostu wie, czego chce, cieszy się, że jest u Was w życiu, jest zdecydowana, że chce być właśnie z Wami, więc to też się jej chwali. I to jest osoba po prostu, która ma poukładane w głowie, naprawdę poukładane w głowie. I nie zdziwiłabym się, gdyby ta cała relacja tutaj pomiędzy Wami poszła dość szybko, lawinowo. Możliwe, że bardzo szybko właśnie powiecie sobie, że się kochacie, że chcielibyście być ze sobą i bardzo możliwe, że to będzie taka dość intensywna relacja. Mam nadzieję, że szybko nie spłonie, ale raczej tego nie widzę tutaj, no bo ten król no daje nam taką stabilną, mocną podkładkę, więc jeżeli to pyknie, to pyknie na długo. No, także tyle z Waszego singielstwa. Moje raczki. To czuję. Oczywiście pamiętajcie, że to są czytania ogólne, że to nie musi się wydarzyć u każdego, ale w sumie to Wam, jeżeli coś takiego Was interesuje, to oczywiście Wam z całego serca tego życzę. Dobra, lecimy dalej i lecimy teraz do związkowców, więc witam wszystkie raczki w związkach i zobaczmy, co u Was się dzieje, co u Was w trawie piszczy, moje raczki w związkach. Zobaczmy, co u moich związkowców. Mamy... Tam to było takie pozytywne, a tutaj dziesiątka mieczy. Tak na start po prostu, halo. Aha. Piątkę pentakli, dziewiątkę różdżek i dwójkę kielichów. Powiem Wam tak, ta dwójka kielichów naprawdę daje mi duże nadzieje, bo poprzednie karty, jakby ta dwójka kielichów nie wypadła, to byłoby mi ciężko zinterpretować w dobry sposób, naprawdę.
A z tego co widzę, no mamy dziesiątkę mieczy i wydaje mi się, że to jest powolne leczenie się. Wydaje mi się, że na kimś się tak zawiedliście, na swoim partnerze czy tam partnerce, zawiedliście się w taki sposób, że naprawdę jakby no, wyglądaliście tak, że po prostu wszystko co możliwe ta osoba Wam powiedziała i zrobiła. Co po prostu najgorsze, co sobie wyobrażaliście, jakby czarny scenariusz się spełnił. W tej chwili na szczęście ta karta jest odwrócona, więc powoli wyciągacie te miecze, powoli się wylizujecie z tego, ale wciąż chcecie w jakiś sposób się odizolować od tej osoby. Mam piątkę pentakli, albo zbudować dystans, w sumie to mnie nie dziwiło, bo jest dziewiątka różdżek zaraz obok. Albo zbudować dystans, albo nawet odejść i macie te myśli dalej w głowie. Co z drugiej strony może być dla Was ciężki, problematyczny, bo czujecie, że jesteście bardzo połączeni z tą osobą, bo to jest połączenie duchowe, to jest połączenie w jakiś sposób właśnie dusz i nie chcielibyście tego robić, ale naprawdę są takie rozważania u Was w głowie. No i myślę, że dojdziecie do wniosku, że po prostu chcecie zbudować mur. Chcecie zbudować mur, jeżeli zostaniecie z tą osobą, to zrobicie dystans, zrobicie dość duży dystans między Wami i ta osoba będzie musiała naprawdę się naskakać i nastarać, żeby wzbudzić w Was albo odnowić w Was zaufanie. I to będzie bardzo ciężki i mozolny proces, ale to nie jest awykonalne. Więc to wszystko zależy od tego, jak ta osoba będzie się zachowywała. Oczywiście energie mogą działać vice versa. To może być sytuacja, w której Wy skrzywdziliście tą osobę i to Wy musicie się postarać, więc bierzcie to, jak rezonuje. Ale z tego, co widzę, no to jest tu po prostu zbudowanie muru, zbudowanie takiej ściany pomiędzy Wami i naprawdę ta osoba będzie musiała ustać troszkę na rzęsach, żeby jednak w jakiś sposób to wszystko odbudować. Ale gra jest warta świeczki, bo mamy dwójkę kielichów. I gdyby ona nie wypadła, to ja bym powiedziała Wam, że trzaśnijcie drzwiami jakby tyle po Was, ale jest dwójka kielichów i jest to połączenie dusz. I nie mogę tego jakby zignorować, bo to jest ta romantyczna miłość. I to jest karta, która po prostu daje Wam jakiś tam sygnał, jakieś tam światełko w tunelu, że jeszcze jest o co walczyć. Tylko że naprawdę pamiętajcie o tym, żeby szanować samego siebie, żeby się zastanowić dwa razy, czy faktycznie chcecie, bo i czy to jest warte. Czy widzicie siebie na przykład za 10 lat z tą osobą i czy wtedy się nie będziecie bać, że znowu zrobi Wam coś takiego. Więc to naprawdę tutaj to są rozkminy dla Was. Dla Was jest całe zastanawianie się. Ja mówię Wam, jak jest. Ja mówię Wam, jak jest. Nie chciałabym Wam radzić, bo to są ciężkie związkowe sytuacje, w których ktoś bardzo naruszył wasz fundament, wasze zaufanie do tej osoby. I zastanawianie się, czy zostać, czy odejść, jest jak najbardziej u Was na miejscu.
No, tak jak Wam powiedziałam, jest jakaś nadzieja. Jest jakaś nadzieja i czy walczyć o tą miłość, czy nie walczyć po prostu. To zostawiam niestety Wam, przepraszam. Dobra. Dziękuję związkowcy. Lecimy dalej. Lecimy teraz do rozkładu na pracę, finanse, karierę i tym podobne, ale sobie to zrobię z iluminacji, wiecie? Chyba wzięłam wszystkie karty. Ach, tak. Dobra, to jedziemy. Zobaczmy, co u moich raczków. Wow, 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 wow. Co u moich raczków, tak. Co u moich raczków, jeżeli chodzi o pracę, finanse i tym podobne. Mamy śmierć. Mamy umiarkowanie, czyli skorpion, strzelec. Możecie mieć do czynienia z tymi znakami. Wow. I na sam koniec mamy pazia pentakli. Słuchajcie, powiem Wam tak. Naprawdę bym się nie zdziwiła, jakby Was wyrzucili. <laughs> Przepraszam, bo nie powinnam się z tego śmiać, ale no to trochę tak wygląda, bo nie wiem, czy dobrze widzicie, ale tu jest właśnie ten mroczny kosiarz, tak? I tu jest ciało i on po prostu po nim sobie jedzie. I mam wrażenie, że jak Wy nie zostawicie tego, co robicie, to to zostawi Was po prostu. No i tak to wygląda, nie wiem, co tam się zadziało, ale naprawdę to są te złe dobrego początki, bo ta śmierć tutaj, to, że pewien etap w Waszym życiu się kończy i następuje transformacja i możliwe, że to jest dość depresyjny czas dla Was, bo no bo wiadomo, no to jest jednak odcięcie się od tego, co robiliście, możliwe, że przez dłuższy czas, no ale mamy umiarkowanie później i to właśnie dlatego są złe dobrego początki. Umiarkowanie daje Wam w końcu balans, daje Wam w końcu to, że mimo tego, że ta sytuacja od początku do końca może się wydawać Wam zła i że nic z tego nie będzie i będziecie mieć tylko i wyłącznie problemy, to to daje Wam ogromną nadzieję na to, że się wyrównacie w końcu, na to, że nie będzie, nie wiem, dysproporcji typu, że pracujecie za dużo i macie z tego za mało. Tutaj raczej w końcu będziecie szukać czegoś, co Wam odpowiada i co przynosi Wam po prostu szczęście, jakąś satysfakcję, jakąkolwiek satysfakcję, ale żeby chociaż miało to, kurczę, sens, tak? A to, co robiliście wcześniej, możliwe, że po prostu dla Was było bezsensowne, dodatkowo możliwe, że nie wiem, nie spełniające Waszych, tak jak powiedziałam, Waszych takich motywacji, Waszych ambicji, ale też możliwe, że dla części z Was po prostu to było wykańczające fizycznie. Ja bym powiedziała, że to bardzo często, znaczy może to się tyczyć do osoby, która pracuje fizycznie i po prostu się zacharowała. Się zacharowała i jest tego zbyt wiele. Ale pojawia się nam też ten, na szczęście, ten paź pentakli. No i to jest nowa oferta, dodatkowo nowa oferta pieniężna. Bardzo możliwe, i nie chcę Was straszyć, ale możliwe, że to jest nowa oferta, właśnie może być to nowa oferta pracy na niższym stanowisku. Więc bardzo możliwe, że troszkę zejdziecie o stopień jakby w dół, albo zaczniecie od zera.
Ale pamiętajcie, że jak idziecie od zera, to później możecie się wspiąć jeszcze wyżej, bo możliwe, że po prostu naładowaliście siły, dodatkowo macie większe doświadczenie, więc bardzo możliwe, że to pójdzie dość, dość szybko. Ale to jest zdecydowanie fajna oferta, warta rozważenia, bo jest rozwojowa, bo to jest młoda karta, tak? Młoda karta, bo jest paź, tak? No. Więc myślę, że to nie będzie głupie, jeżeli tak się to wszystko zakończy, to myślę, że to w tym wszystkim jest jakiś plan. To nie jest robione, to nie jest pisane na wodzie i po prostu a co ma być, to będzie, nie? Nie, tutaj widzę pomyślunek. Dobra, jedziemy do czytania na ducha, emocje i zobaczmy, co u moich raczków, jeżeli chodzi o emocje, duchowość i te sprawy. Jak będą się moje raczki czuły? Mamy pazia kielichów. I wiecie, co ja tu czuję? Kurczę, tego nie było jeszcze z paziem, więc to jest kolejne moje nowe uczucie. Okej. Dobra, pięknie, powiem Wam pięknie. Mamy pazia mieczy też, więc dwóch paziów, tak? I mamy tak, dwóch paziów, czyli taką młodą energię. Mamy pazia kielichów i na spodzie mieliśmy pazia mieczy. I mamy dwie stare energie, takie wiecie, mamy cesarza i mamy króla pentakli. Znowu króla pentakli. Chciałam podkreślić, że trzy razy, minimum trzy razy się już pojawił dzisiaj. I słuchajcie, ja tu czuję, że będziecie czuć się piękni. Piękni wewnętrznie. I nie tylko ze względu właśnie na to, że jesteście też piękni zewnętrznie, ale też na to, że się w końcu uformułowaliście, że w końcu czujecie, że jest jakiś sens, że w końcu macie jakieś korzenie, że już czujecie jakąś taką stabilizację, wiecie, czego chcecie i macie pewność, że w pewien sposób bardzo fajnie łączycie te cechy młodzieńcze i te cechy troszkę starsze, bardziej dojrzałe. I to jest naprawdę cudowny balans pomiędzy tymi dwoma światami. I to Wam daje takie dość przejrzyste spojrzenie. I Wy wiecie tak wewnętrznie, że Wasze uczucia i Wasze odczucia odnośnie innych czy różnych sytuacji są jak najbardziej prawdziwe. Więc to jest naprawdę piękny środek po prostu, piękny środek. I mam nadzieję, że tak będziecie się faktycznie czuć, bo to są bardzo, bardzo pozytywne karty, które mają w sobie dużo, dużo siły. Są naładowane zdecydowanie bardzo pozytywnie. Dobra, kochane raczki, dziękuję Wam bardzo, bardzo za to czytanie. Pamiętajcie o półrocznym, no i widzimy się w tygodniówkach. Do zobaczenia!